O dużym szczęściu, mimo że to trzynasty i do tego piątek, mogą mówić dwaj kierowcy tirów, których pojazdy zderzyły się dziś po godzinie dziesiątej na drodze Lubin-Wrocław.
Jeden z nich jechał w kierunku Wrocławia, natomiast drugi w kierunku Lubina. Prawdopodobnie przed pojazdem ciężarowym, który jechał w kierunku Wrocławia, jechał inny samochód ciężarowy, który dokonał manewru ominięcia rowerzysty. Natomiast ten, który jechał za nim, rozpoczął hamowanie, widząc, co się dzieje na jezdni, zjechał na przeciwległy pas ruchu i doszło do zderzenia właśnie samochodem jadącym od kierunku Wrocławia.
Jedna ciężarówka jechała bez ładunku, a naczepa drugiej była wypełniona piaskiem. W wyniku zderzenia kierowca jadący od strony Wrocławia trafił do lubińskiego szpitala. Mężczyzna jest przytomny, ma ogólne potłuczenia, został przyjęty na oddział chirurgii ogólnej, mówi Ewa Pogodzińska, rzecznik lubińskiego szpitala. Tiry na kilka godzin zablokowały drogę. Policja wyjaśnia okoliczności zdarzenia i kto w nim zawinił.
Things can happen fast.
Gordon Haskell, muzyk, wokalista, autor tekstów, podróżnik. Jeden z najbardziej enigmatycznych członków legendarnej angielskiej grupy King Crimson. Zapraszamy na koncert Gordona Haskella do Centrum Kultury Muza w Lubinie dziesiątego października o godzinie dziewiętnastej.
Hi, Gordon Haskell. Zapraszam na mój koncert.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.